Hello, z tej strony matiszxcs, witam was w Frostpunku jedynce na scenariuszu Arki. I co? Wysyłamy pomoc humanitarną dla nowego Menschen, czyli miasta robotników. I chłop, który przyszedł do nas prosić o pomoc, jakoś nie wybiera się, żeby wrócić do swojego wspaniałego miasta, woli jednak żyć w naszych luksusowych, zmechanizowanych i zautomatyzowanych warunkach. Prawda? Was oczywiście zachęcam do zostawienia lajka, do zostawienia subskrypcji, jeżeli jeszcze go nie robicie, żeby nie przegapić innych treści i do zostawienia lajka, bo to wszystko pomaga. Za L M zostawiam serduszko, albo możecie tam napisać coś innego pozytywnego. Dobra, yy, wracamy do gry. Nie wiem, czemu miałem takie w głowie, o, jeszcze raz powiedz L M, ale to już powiedziałem, więc przywitałem się, więc możemy lecieć. Kabel mi tutaj spada. Teraz musimy zgromadzić dwa tysiące żarcia, żeby im wysłać. I kurde, jakie miałem plany? Niby między tym a poprzednim odcinkiem dla mnie minęło dziesięć minut, bo tylko co sobie herbatę dorobiłem. Mm, ale już mi wyleciały w głowie, a miałem wspaniały plan, jak już skończyłem odcinek, że musimy tak, dobudować chyba jeszcze jednego robota. Yy, daj mi technologię. Ko- a, robimy kopalnię, żeby dowiedzieć się, ile rdzeni możemy przerobić na e, tego. Ile rdzeni możemy przerobić na kopalnię. Może na kopalnię, na roboty. Dłuższe zmiany, niekończący się znój. Kapitanie, nasi mieszkańcy są wykończeni. Niektórzy przez wiele dni pracowali na dłuższych zmianach. Ten wysiłek yy, zbiera żniwo. Ludzie zaczynają się burzyć, zasłużyli na odpoczynek. Nie będziemy się tym zajmować? Dobry pomysł. No dobra, już tym razem odpuszczę. Niech będzie. Macie... Uj, niezadowolenie całe znika. Tylko gorzej, że teraz wolniej będziemy wynajdywać, ale no... Może się nie odbije to aż tak bardzo czkawką, bo nam zostało już tylko osiem dni. No właśnie, gra jest krótka, ten scenariusz jeszcze bardziej. Czyli możliwe, że to już jest przedostatni odcinek, albo jeszcze dwa odcinki będą. No dobra, ale mamy udoskonaloną kopalnię że węgla, nie żelaza, więc niech się buduje. O, więcej racjonowanie. Ta, lepsze kilofy, od razu wynajdźmy. Tutaj się buduje też nam budynek do żarcia. Budynek do lepszego żarcia by nasz nam się przydał. Dobra, wysyłamy robota. Więc żarcie teraz robimy na dwa automatony. Właśnie, ile mamy mocy w automatonie? dziewięćdziesiąt pięć, no. Może nie jest taki potężny jak ludzie, ale pracuje dwadzieścia cztery godziny i nie jęczy, więc jest jeszcze lepszy. Dobra. Robot dotarł, to jest ten robot, którego mi z klikiem wyśle, wysłaliśmy. No i przypominam, tu jest trzecia opcja, ekspedycja humanitarna. Kto by pomyślał, że tam jest ukryta ta opcja? No gra niestety nie wytłumaczyła, że w balonie jest teraz opcja humanitarnego wysłania. Dobra, mamy jednego typiarza. Nie no, trzeba by było chyba jeszcze jednego typiarza zrobić.
Mm, bo on pójdzie do drewna. A, brak zasobów w zasięgu. Dobra, to to rozbieraj w takim wypadku. I w takim wypadku ja chcę tartaken. No i zobaczcie, że tutaj nie ma, że coś zgniecie. Dobra, to dawaj, jak nic tu nie zgnieciesz. Dla mnie się to podoba. Do tego tartaka w takim razie wysyłamy robota. Dobra, tamte roboty już se ulepszają miejscówy. Ja się zastanawiam. No szpital działa na stu dwudziestu procentach. Tylko czy ja tego robota? No bo musimy mieć sześć robotów, bo inaczej y, ortodoksyjni nasi mieszkańcy się zdenerwują i powiedzą: halo, misja najważniejsza. I ja też jestem, ja też się podpisuję pod naszych y, mieszkańców, którzy wiedzą, że cel uświęca środkom, ale no jak mamy tutaj jak pomóc, to możemy pomóc, co nie? Hmm, niby rdzenie poszły. Tutaj mamy już miejsce na żarcie. Ile możemy tego żarcia skolektować? Możemy tysiąc osiemset, czyli dalej brakuje. Tylko jeszcze, żeby nam starczyło te żarcie, co nie? Bo węgiel jest kolektowany. Żarcia tylko troszeczkę trzeba skolektować, ale jak ulepszymy budynki do żarcia, to na pewno się zmieścimy. Tak liczę. Staram się liczyć dru-, ten, drugim wątkiem, ile my mamy tych robotów, bo tak, dwa tu, dwa tu to cztery, tu jest piąty, tu będzie szósty i siódmy. Mm. Jeden robot poszedł z buta, jeden mamy na drewutni. Brzmi tak, jakbyśmy potrzebowali jeszcze wykraftować jednego robota. E, sorry, nie to, no nie to. Dobra, możemy dwa tysiące czterysta żarcia zmieścić, a ile możemy węgla? osiem tysięcy. To ja do węgla sobie dorzucę. I taką, chyba już tyle magazynów nam styknie. Dobra, mamy no, lepsze kopalnie węgla. Ile my teraz wydobywamy węgla? cztery i pół tysiąca, z czego osiemset jest brane. A nadwyżka jest to jakoś tak ładnie opisane? Czy trzeba matematycznie sobie odjąć? A nie, czekaj, dobra, wydobywamy cztery i pół. Nie, no to czekaj, to jest zużycie, czyli my tak, no powiedzmy, że ponad trzy tysiące wpada nam do... A jest, dzienny zysk, dwa i pół. No dobra, powiedzmy, że ponad tam ileś tam dostajemy. No i na tym zakończmy nasze rozmyślanie.
Time to get to work.
Bo nie chcę czasu marnować na niepotrzebne obliczenia.
No, więc dajmy sobie na razie trójkę. Yy, właśnie, a ten automaton poszedł i nie wróci? Ty, poszedł i nie wróci. Aha. Okej, czyli ja potrzebuję zrobić dwa automatony. W takim bądź wypadku. No bo one pójdą i nie wrócą. W szpitalu już nie mamy żadnych chorych, więc szpitalnicy niech idą produkować automatony. Złamano, obiec ludziom nam odpoczynek. Nie wiedziałem, że to też się zalicza. Dobra, wróciliśmy chyba do tego samego miejsca i wynaleźliśmy technologię. W ogóle nawet nie wiedziałem, że to też jest przedłużona zmiana. Trochę szkoda. Mam nadzieję, że to nie zagrozi naszej misji. Na razie zimno się nie zbliża, więc ja będę za tym, żeby szpitale lepiej działały. O, żarcie, to chciałem. Czyli żarcie. Yy, już tutaj, no na razie jesteśmy w połowie, czyli żarcie nam zgarnie po jeszcze jednym rdzeniu, to znaczy, że nam siedem rdzeni zostanie. Tu mamy jeszcze maszynę do ulepszenia, która tam chyba trzy rdzenie zgarnie. To znaczy, że... Yy, czekaj, tak? Nie, nie zgarnie trzech rdzeni, zgarnie jeszcze dwa rdzenie, czy pięć rdzeni zostanie. My teraz dwa automatony robimy, czyli trzy rdzenie nam zostaną. Chociaż tak szczerze, a nie mamy robota, który pracuje w kuchni. To znaczy, że ja potrzebuję jeszcze jednego robota i z obliczeń wynika, że ja mogę go zrobić. Mamy automatona, więc ja go wysyłam do kuchni. Więc niech tam pracuje dzielnie. Mamy lepsze budynki do żarcia, więc od razu je budu- ulepszamy, budujemy i tak dalej, i tak dalej. Ocieplenie kuchni. Czy szpitale lepiej działające, ocieplenie cieplarni, selekcja w cieplarni. Cieplarnie będą o piętnaście procent wydajniejsze. Chcemy więcej jedzenia, więc w to inwestujemy. W ogóle jeszcze przez dzień osiemnaście godzin nie możemy przedłużać zmian. Trochę szkoda, bo zostało nam sześć dni, a my musimy jeszcze wysłać żarcie i pewnie jeszcze węgiel. Miasto jest gotowe. Nasze miasto zostało przygotowane do burzy. Teraz możemy już tylko czekać i mieć nadzieję. Zrobiliśmy dość, by przetrwać, ale jeśli pomyśleć o tych biednych z Nowego Mensen, wzrasta nadzieja. Zaraz pomożemy. Zapasy na czas burzy, żywność Nowego Mensen. A, czyli to musi być. No i to będzie, no nie martwcie się. Tylko na początku dwa tysiące żarcia. No w kuchni jest potężny przerób. Robot pracuje ile może. No a też mało trochę tych. Ale teraz chyba... Nie, dobra, zobaczcie. Akurat tyle, ile robot zużywa, tyle chyba produkujemy. Chociaż nie, produkcja jest chyba mniejsza niż przerabianie. No, no. Jeszcze jedna kuchnia by się nam przydała.
Move!
Co tu się dzieje? Yy, brak zasobów idealnie, więc rozbieraj to. Węgla mamy za dużo. Żelaza mamy za dużo. Wysyłamy tam chłopa. Kurde, no fajnie wszystko nam działa. Trzeba by było ulepszyć tą technologię do zbierania żarcia, mam takie wrażenie. Znaczy żarcia, do zwiększenia magazynów po prostu. Zbudowaliśmy automatona kolejnego. I budujemy jeszcze jednego. I to są automatony do transportu. One są przygotowywane. Potrzeba na żywność. Nowy mężczyzna. Kapitanie, mężczyzna z nowego Mansionu chce porozmawiać o pomocy dla jego miasta. Moi bliscy i przyjaciele głodują. Wiem, że macie dość racji żywnościowych, by im pomóc. Boję się myśleć, co ich spotka bez waszego wsparcia. Proszę, wyślijcie do nowego mężczyzn trochę jedzenia. Zobaczymy, co da się zrobić. Nadzieja nieznacznie wzrośnie. Nasza misja jest yy, nadrzędna. Niezadowolenie znacznie spadnie. Nie no, nadzieja nieznacznie wzrośnie. I... A, bo już mamy dwa tysiące. To ta, to ja jednego robota, powiedzmy, że żelaza, zabiorę i wysyłam. Dobra. Wysyłaj, ro- idź robocie. Co tam dalej potrzebujecie? Węgiel dla nowego Mansion. Wysłana przez nas dostawa żywności pomoże mieszkańcom nowego Mansion przetrwać burzę. Jednak by funkcjonował generator, niezbędny jest węgiel. Oszacowaliśmy ilość surowca, jaką będzie potrzebował. Nie wygląda to dobrze, zrobimy co w naszej mocy. sześć tysięcy węgla i cztery automatony. Nowa perspektywa, nowy mężczyzna. Pytanie. Wrócili inżynierowie, którzy byli przeciwnikami udzielenia pomocy mieszkańcom nowego Mansionu. Obiecałeś, że skupimy się na naszej misji i dotrzymałeś słowa. Wybacz, że w ciebie wątpiliśmy. Wygląda na to, że jednak mamy szansę im pomóc. Zrobimy co w naszej mocy. Bierzmy się do pracy. Wydajność, wy... Wydajność wy... warsztatów zwiększa się o dwadzieścia. Wzrasta... O kurde, wspaniałe! Czyli naukowcy będą lepiej pracować dzięki honorowym czynom. Infrastruktura pozostała nienaruszona. Przekonałeś mieszkańców, że potrafimy pomóc nowemu Mansion, nie narażając naszej misji. Yy, ufają ci bezgranicznie i są skłonni słuchać cię tak długo, jak będzie to konieczne. To fajnie, że nie chcecie, nie chcecie dłuższych zmian. Kurde, no mam sześć dni na zgromadzenie bardzo dużej ilości węgla. Nie mamy retorni. Z żarciem to my zaraz się odbijemy, bądźmy szczerzy. Mm, węgiel to w ogóle jest tego. Jest przepełniony skład zasobów. Dawaj mi te składy. Niewłaściwe miejsce.
No i tu przez środek. I robotów najgorzej, że potrzebujemy dużo. Te roboty mnie trochę niepokoją, powiem wam. No mamy tu typa. Co tam się dzieje? Nowy mężczyzna, potrzebny węgiel. Kapitanie, przyszedł mężczyzna z nowego mężczyzny. Chce, żebyśmy pomogli mieszkańcom jego miasta. Macie dość dużo węgla, żeby podzielić się z nowym mężczyzną. Bez waszej pomocy mogą tam nie przeżyć. Nadchodzi burza. Czy jest, czy jest coś cenniejszego od ludzkiego życia? Polemizowałbym z tym, co nie? Na przykład te nasionka, za które powiedzieliśmy, że oddamy życie, żeby ludzie mieli z powrotem nasiona. No bo tak ogólnie, jeżeli ludzie przeżyją, a nie będzie roślin, to po co oni mają przeżyć, jak... Chociaż nie, no niby są rośliny, które będzie można hodować i jeść, ale nie będzie takiej zróżno... zróżnicowanej e, flory, co nie? Nie wiem, no tutaj to na pewno jest temat na dyskusję filozoficzną, co nie? Czy życie w bardzo monotonnym świecie, chociaż jakbyśmy rozwinęli przerabianie D N A pod własną wolę, to może by było więcej gatunków, wiecie, no to jest fajny temat do przemyślenia, jak się żyje w monotonnym świecie i co można zrobić, żeby nie był monotonny. Chociaż, no człowiek by się chyba nudził, ale dobra, za dużo już filo- filozofujemy, przejdźmy do gry. Yy, w ogóle to jest taki chłop. O, widzę, że macie dużo. To weźcie, dajcie, daj. <laughs> Czyli po to on tu został, żeby się dowiadywać, czy my mamy, żeby dać. Dobra, nadzieja nieznacznie wzrośnie. Zobaczymy, co da się zrobić. Nasza misja jest najważniejsza. No, nadzieja niech znacznie wzrośnie. Yy, tak szczerze, węgiel szybko odrobimy i już nie trzeba trzymać sześciu robotów. To ja bym chłopa z żelaza zabrał. Ja bym, no z jedzenia nie mogę zabrać chłopa, bądźmy szczerzy, z węgla mogę zabrać chłopa. Kurde, ja potrzebuję tu czterech typów. Z drewna mogę zabrać chłopa. Co, jednej, jednej... O, o, to, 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 to jeden już się produkuje. Dobra, to jednego z żarcia zabierzemy. Niech ekspedycja wyrusza do boju. Czyli węgiel już też został wysłany. Potrzeby nowego mężczyzn zaspokojone. Po tym jak ostatnia dostawa dotarła do miasta, w oczach mieszkańców nowego mężczyzn pojawiły się łzy wdzięczności. Zrobiliśmy co było w naszej mocy. Teraz ich los zależy już tylko od nich samych. Oby nie prze... ten, nie zmarnowali tych zasobów, które im daliśmy, ale to nie zmienia faktu, że ja potrzebuję dwa automatony. Dziwne, że oni nie oddają tych automatonów, co nie? Oni mają bardziej zautomatyzowane miasto teraz ode mnie. No bo ja wysłałem co? cztery, sześć, siedem automatonów wysłałem. Ja mam dziesięć, ale nie patrzcie na to, bo to wlicza jeszcze te automatony, które idą. A tutaj idzie sześć automatonów. To znaczy, że ja mam tylko cztery automatony. No właśnie, czyli teraz trzeba je dobudować. Ale już technologia. Fajny jest ten boost technologiczny. Że o, i mamy e, bardziej wydajne żarcie. Więc teraz chcemy... Czy ja chcę tą retornię w ogóle? A, ulepszone składy, dawaj, składziki chcę lepsze. Ja muszę mieć więcej pojemności. Na węgiel i czy żarcie, no. Dobra, dawaj trójeczkę. Ty, nie no, w tym odcinku my kończymy grę? siedemnasta minuta, sześć dni, a my już questa zrobiliśmy. Kurde. Zbudowaliśmy nowy automaton. Nowy Mansion, głos wsparcia. Kapitanie, znaleźliśmy list do ciebie, jest niepodpisany. Z całego serca popieram twoją decyzję udzielenia pomocy mieszkańcom Nowego Mansion. Wiem, że wielu innych podziela moje zdanie, ale nie mów o tym głośno, w obawie przed tym, dla których współczucie jest słabością. Cieszę się, że nie jestem sam. Znaczy, czy współczucie jest słabością? No wiecie, no jak mam nadmiar, to nadmiarem mogę się podzielić, no. Misja przede wszystkim, prawda? Mm. No, może oni potem, chociaż, chociaż bądź co bądź to tak dla achievementa to chyba bardziej zrobiłem, albo dla fabuły. Chociaż może oni się odwdzięczą. Nie wiem, no nie chcę, żeby to zabrzmiało, że zrobiłem to interesownie. Ale to jest dla mnie, ja dostanę achievementa, mój bohater dostanie... A i właśnie, znowu mamy tutaj tą rozmowę, czy zrobienie czegoś dlatego, żeby było miło, to też no nie jest interes w tym masz, co nie? Bo musi być miło. I tutaj możemy nawet przystosować pomaganie na siłę na ludzi, które wtedy nie jest pomaganiem, bo, bo to jest na siłę. O, że jak to się nazywa, krokodyla, nie, to krokodyle łzy, niedźwiedzia przysługa, o, że tak to się nazywa. E, dobra, co my tu mamy? Zabezpieczenie dla miasta, ostateczny wysiłek. Mieszkańcy Nowego Mansion są już bezpieczni, a my możemy znowu skupić się na naszej misji. Odwiedzają cię inżynierowie, którzy wcześniej wątpili w decyzję. Kapitanie, przyznajemy, że nie zgadzaliśmy się z tobą, ale to już przeszłość. Teraz jesteśmy gotowi podjąć ostateczny wysiłek, by wypełnić naszą misję. Bierzmy się do pracy, wzrośnie nadzieja. Kurde, jeszcze nadziejkę wbijamy. Przecież tutaj ona nie jest zbytnio tu potrzebna. Jak sami widzicie. Dobra, ocieplmy cieplarnię, nowy... Czekaj, a może coś tutaj? Grzejniki. A dawaj, wymyślmy w końcu lepsze grzejniki. Niech i tak będzie. Chociaż wiecie co, musimy chyba ogarnąć przemysł y, drewniany i retorny zamontować. Ulepszony skład zasobów, badania ukończone. Y, ile możemy teraz pomieścić? czternaście tysięcy. Idealnie. trzy tysiące czterysta żarcia. No z żarciem trochę gorzej, ale nie jest źle. Dobra, wysyłamy robota oczywiście do robienia żarcia, żeby żarcie pierwsze się odkuło. Bo węgiel to, jak widzicie, on tam płynie, kurde, on płynie dobrze. Udoskonalona kopalnia, co nie?
Nawala wszystko. Dobra, dawaj prędkość. Co tu krzyczy? A, żar-, mie-, żarcia nie ma. No, zaraz powinno być więcej żarcia. No jednak kuchnia ładnie sobie radzi z tymi dwoma budynkami. Co nie? O, już się żarcie sypie, już można w kuchni pracować. Już kolejny automaton jest produkowany. No my na pewno to chcemy jeszcze ulepszyć. Daj ludziom odpocząć. Odpoczywają przecież, no. Dobra, z magazynami poczekamy. Ty, ten robotnik został. Przecież już mnie ten nowy mężczyzna się dobrze trzyma, ale on został, żeby zobaczyć, czy pewnie jeszcze czegoś nie mamy dla nich do dacia. Dacia? Dania, no. Dobra, pięć dni. Węgiel już się odkuwa, żarcie też. Myk, myk. Nie no, na automatony to wiecie, to jest taka przyjemna robota. Super mi się gra ten scenariusz, on jest taki fajnie przyjemny. Eee, nie no, tutaj prawa żadnego nie mamy do podpisania. I powstał nowy automaton. No na razie więcej automatonów ja chyba nie chcę. Ale chciałbym szybszą... Mm, a czekaj, mamy czterech. Mm, daj mi technologię, warsztat. O, akurat się mieści. Ja wyślę ich do warsztatu, żeby szybciej badali technologię. Dobra, mamy ciepełko. Mamy to, mamy tamto. Automatony inżynieryjskie, duży skład zasobów, zwiększ zasięg, maszynę do tartaków, czy już retornę. A dawaj retornę, już zaczniemy wynajdywać i przygotowywać ją do produkcji węgla. Nie wiem, jak dużo węgla musimy nazbierać, co nie? Dobra, już wybudowaliśmy, więc możemy wysłać tam tych czterech typiarzy. No, dłuższych zmian nie możemy dać oczywiście. Obietnica spełniona. Dałeś mieszkańcom czas na, odpoczy- na odpoczynek, utrzymałeś zwykłe zmiany, ludzie znowu są gotowi ciężko pracować. Wzrasta nadzieja. Dzięki, dzięki, więc teraz tak. Dłuższa zmiana, dłuższa zmiana, dłuższa zmiana. Kuchnia to robot pracuje, ale tutaj dłuższa zmiana, dłuższa zmiana. Naukowcy, wybitni naukowcy. Im szybciej to wybadacie, tym, tym mniej będziecie pracować, co nie? Bo już nie będzie trzeba pracować. No u nas tylko i tak w, w nauce pracują ludzie. Jaki mamy bonus naukowy? dwieście dziesięć, no proszę bardzo. Zapasy zebrane. Zgromadziliśmy wystarczająco dużo zapasów, by przetrwać burzę. Zajęliśmy się też wszystkimi innymi. O, achievemencik, elo, dwadzieścia trzy minuty, no to nieźle. Fajnie, że nam nie kazało czekać na burzę. Nadszedł ostateczna próba miasta, uczynimy co naszej mocy. Modlić o pozostałą przyszłość pokoleń. Kurde, strasznie krótki ten scenariusz. Cztery odcinki. Uczyniliśmy co w naszej mocy.
Nie no, gituwa, gituwa. O, i mamy tę fajną, fajny time, time lapsik. Co nie? Byliśmy wybrańcami. Budowniczy, budowniczymi przyszłości. O nie, nie umiem odmieniać. Budowniczymi? Ale zima zmusiła nas do podjęcia wyboru. No to akurat, tutaj akurat chyba nie było żadnego wyboru. Kurde, nie wiem, czy jeszcze jeden walny scenariusz w takim razie, skoro on był taki krótki. Znaleźliśmy inne miasto. Bez szans wobec zimy. Postanowiliśmy pomóc. Ludzkie życie było... No, nie było ważniejsze, mieliśmy nadmiar surowców, co nie? Uratowaliśmy wszystkie arki. No easy. Ale przede wszystkim ocaliliśmy nowe męże. No, no to było takie poboczne, no ale no dobrze, niech gra będzie taka pompatyczna. Zaryko- zaryzykowaliśmy i ocaliliśmy ludzkość. Nie ryzykowaliśmy, bo ja to na bezpiecznie zrobiłem. Niech to będzie nasze dziedzictwo. A może i zaryzykowaliśmy, a co by było, jakby nagle kopalnie się zawaliły? Nie wiem, ale to już trzeba wtedy pomyśleć, ja, jakie są szanse na jakie ryzyko. Co nie? Kurde, no. Mam nadzieję, że scenariusz uchodźcy, no nie jest zbyt krótki. Dobra, no i z tego rozumiem, to tutaj będzie po prostu spamiło nam ludźmi i czy damy radę taką ogromną liczbę ludzi trzymać. Wiecie, te scenariusze D L C-kowe, one są o wiele ciekawsze, dlatego że one, no tutaj upo-, opowiadają o upadku męszy, tego, upadku Winterhomu, ale to, ostatnia jesień, tutaj budujemy generator, więc on jest super ciekawy. Ja bym go chyba nawet chciał na początku ruszyć i mamy na krawędzi, czy jesteśmy tym, yy, tą wioską, która ma tylko robić surowce i je wysyłać do głównego miasta. Więc to też taka fajna, fajne odświeżenie. Jak się właśnie zastanawiam, w co powinniśmy pójść. Piszcie wasze propozycje. Jak no nie zdążycie napisać na czas, to po prostu po danym scenariuszu zrobimy co innego. Chociaż, no nie wiem, czy nie pora zmienić gry, chociaż takie to krótkie było, że ja bym spróbował. Co nie, nie wiem, jeszcze mam czas, żeby pomyśleć. Was zachęcam do zajrzenia w sekcję komentarzy, żebyście tam mogli właśnie napisać, co o tym sądzicie, ale też do sekcji opisu, bo tam jest link do Discorda, gdzie jest harmonogram tygodniowy.
Ale też jest link do Instagrama i donate'ów, ale oczywiście też zachęcam do zajrzenia tej sekcji trochę wyżej niż sekcja opisu, nie wiem jak to się nazywa, ale tam jest like i subskrypcja, co nie? No. Yy, napiszcie komentarz, L M O też mówiłem? Chyba tak. Dobra. No to co, krótki scenariusz, ale on mi się bardzo podobał, przez to, że był taki fajnie skondensowany, bo już wiedzieliśmy jak się w to gra, bo podstawowy nas nauczył, a ten... No ja lubię grać tutaj, że tutaj roboty i tak dalej, nie wiem, no mi się super w niego grało. Mimo tego, że był krótki, bardzo fajny. No i spełniliśmy warunki, już nie trzeba było czekać, to też mi się super podoba, że gra wiedziała, że i tak przetrwamy. Nie budowała tego takiego sztucznego napięcia, jaki był w podstawowym scenariuszu, że ta końcówka, jak już mieliśmy te podstawowe zasoby, to już gra też mogła nam powiedzieć, że już jest elo i przyspieszyć grę, co nie? A ona tu mówiła, że zobacz, może jeszcze, może jeszcze, ja przez to się cały czas optymalizowałem, optymalizowałem, bo wiecie, no, bo jestem logistykiem, więc musi u mnie być wszystko efektywne i, no, efektywne, efektowne nie musi być. No, więc przez to tak głupio dwa odcinki skupiłem się na mm, przygotowywaniach. Takich srogich, takich tryhardoro-, tryhardowych, takich, że normalnie pociłem się śniegiem, no. A tutaj było tak fajnie, miło. No nie wiem, dobra, pomyślę jeszcze jaki scenariusz walniemy, wy tam napiszcie też w komentarzu. Ale mocno jestem matiszxcs, skomentujcie, subskrybujcie, łapkujcie, elo!